Tablica 11. Prawi Gilgamesz doń, do Utanapisztim, do dalekiego. Oto się tobie przyzieram, Utanapisztim, i widzę, aniś jest szerszy, aniś jest większy niż ja. Raczej jesteś mi podobien, jak ojciec swemu synowi, aniś inaczej ukształtowan jest niźli ja, bowiem tyś człowiek, jako i ja. Lecz jam jest próżen spokoju, jam jest stworzony li po to, by walki wieść. To li tyś jest odsunięt od wszelkiej walki i spokojnie legasz na grzbiecie. Jakżeś się dostał do zgromadzenia bogów? Jakżeś szukał i znalazł żywot wiekuisty? Utanapisztim tak mu odrzecze. Odkryję ci, Gilgameszu, dzieje tajemne, tajemnicę bogów chcę ci wyjawić. Jest gród Szurippak, ty sam go znasz, leży nad rzeką Eufrat. Gród ci to wielowieczny i długi czas łaskawe bywały mu bogi. Aż raz powzięli bogowie zamiar zesłać potop. W soborze nieśmiertelnym zasiadał i on, Ea, Bóg głębin, który postanowę onego wiecu odkrył mej trzcinowej kolibie. Kolibo z trzciny, kolibo z trzciny, ściano, ściano, chyżo trzcinowa, słuchaj, ściano, słuchaj, co rzekę. Ty, mężu z Szurippak, Utanapisztim, synu Ubara Tutu, wybuduj arkę z drzewa, wybuduj ją na korabiu, kiń swe bogactwa, pogardź pożytki swymi, zbaw żywot swój, szukaj życia z wszelkiego, co żywoistne, z każdego rodzaju, nasienie wprowadź do nawy. W dobrej zgodzie niechaj się mają ku sobie szerokość i długość korabiu. Natychmiast zbuduj ten korab, zepchnij go na morze słodkich wód i nakryj dachem. Więc pojąłem i odparłem Ei, Bogu i Panu mojemu. Uczynię, Panie, jakoś mi kazał i w części zdzierżę Twe przykazania. Wszelako cóż mam powiedzieć miastu i rzeszy i najleciwszym z mieściców?
Otworzy Ea swe usta i powie do mnie, do swego służalca. Synu człowieczy, tak masz do nich przemówić. Bel, potężny Bóg, koso na mnie spogląda, przeto ja w waszym grodzie więcej mieszkać nie chcę. Nie chcę już więcej krainę Bela oglądać mymi oczyma. Pociągnę w dół ku morzu słodkich wód, by odtąd osiąść przy Ei, który mi panem łaskawym. Zasię Ea pobłogosławi wam różnymi bogactwy. A skoro pierwszy pobrzask jutrzenny zabłysnął, nagotowiłem już wszystko i pociągnąłem ku morzu słodkich wód. Naniosłem bierwion i smoły i nakreśliłem plan korabiu. Wszystka ma czeladź przyłożyła ręki do dzieła. Pracowali mocni, pracowali i przymdlejsi. W miesiącu wielkiego szamasza już korab stał ukończony. Com tylko posiadał, władowałem doń. Więc zgromadziłem złoto i srebro i nasienie wszystkiego, co żywoistne. Potem mej wszelkiej rodzinie i krewieństwu kazałem wstąpić do nawy i wprowadziłem do arki bydło wielkie, tuczne, i wprowadziłem żywinę przymniejszą. Rękodzielni wszelakiego kunsztu takoż weszli na mój rozkaz. I Bóg mi wyznaczył godzinę. Pod zmrok, skoro władcze ciemności straszliwą puszczą ulewę, wejdziesz do nawy i zaryglujesz drzwi. I przyszła zapowiedziana godzina, gdy mierzchnie świat. Naówczas pany pomroków przeraźny spuścili deszcz. Spojrzałem na ulewę. Strasznie było patrzeć na niepogodę. Więc wszedłem do środka korabiu i zatrzasnąłem drzwi. Sternikowi oddałem w pieczę potężną łódź. Ze świtem dnia następnego na niebie poczęło się kłębić chmurzysko czarne jak noc. Wszystkie złe duchy szalały. Wszystka jasność przeodmieniła się w mrok. Zaszumiał orkan południa, lunęły strugi i pęczniały wciąż, aże dosięgły wierzchołków górskich. Już wodne bałwany jęły się rzucać na ludzi, już brat nie poznaje brata. Nawet sami bogowie doznali strachu przed potopem i pierzchli, kryjąc się na niebieskiej górze Anu. Przykucnięci jako psi, w zalęknieniu kulą się bogowie. Jak białogłowa w ciężkich boleściach porodu, tak przeraźliwie zakrzyka Isztar. Skowyczy śliczny głos przewspaniałej bogini, rozdzierającym chrypem.
Cudowny kraj minionych lat na błoto zmienion, na błoto, przeto, żem ja w bogów gromadzie złą dała radę. Z mojej to, z mojej przyczyny, jakoż mogłam na bogów wiecu takie złe rzeczy wygłaszać, jakoż mogłam całe me plemię człowiecze wygubić. Niby w bitewnym zamęcie, tak pada dziś ludzkość skoszona wodą, a zalim po to spłodziła, zrodziła ludzkie pogłowie, aby tak ninie, jak rybi wylęgł, otchłanie mórz zapełniało? I zapłakali z nią wszyscy bogowie pospołu. Siedzą bogowie przygnębieni w bólu i ronią łzy. Udręka bólu wargi im przymyka. Przez 6 dni i przez 6 nocy głuchym porykiem szumiała ulewa, niby huk wodospadów. Siódmego dnia popuścił orkan i wielka cichość nastała, jakby po bitwie. Uspokoiło się morze, przycichła burza nieszczęścia. Wzieram na powietrze, umirzył się huragan. Wszyscy ludzie przemienieni byli w błoto. Jałową pustacią stała się wszystkiej ziemi dziedzina. I otworzyłem okienko, a jasność promienna prysnęła mi w twarz. Ku ziemi się chylę, usiadam i szlocham. I szlocham srodze, a moje rzęsne łzy ściekają po moich policzkach. I spozieram w dal na dalekie, na stepy wód. I w głośny uderzam krzyk. Wytracon jest wszystek rodzaj człowieczy. Po 12 podwójnych godzinach wypłynęła z topieli niejaka wyspa, a korab przygnało ku górze Nissir. 6 dni dzierży góra statek. 6 dni dzierży i nie pozwala nim zakolebać, niechby najlżejszym kołysem. Toli, skoro siódmy zabłyśnie dzień, wystawiam gołębia, wypuszczam gołębia, iżby poleciał. Wyfrunie gołąb i wróci, bowiem nijakiego miejsca nie znalazł, gdzieby się oprzeć mógł, przeto powrócił. Wystawiam owo jaskółkę, wypuszczam jaskółkę, iżby poleciała. Wyfrunie jaskółka i wróci, bowiem nijakiego miejsca nie znalazła, gdzieby się oprzeć mogła. Więc powróciła.
Wystawiam kruka, wypuszczam kruka, iżby poleciał. Wyfrunie kruk i obaczy, jak ziemia schnie i oddycha spod przygniotu opadających wód. Kruk żre, grzebie, kracze i już nie wraca. Naówczas wszystko wypuszczam na cztery wiatry z korabiu i żertwę czynię z baranka. Na szczycie góry ofiarne sypię ziarna, cedrowe drzewo spopielam i palę mirt. Zwąchali zapach bogowie. Zaprawdę mile łechce nozdrza bogów żertwienna woń. Więc jako muchy się zlecą, jak muchy obsiędą ofiarniczy stos. A skoro bogów królowa przybyła, skoro przybyła, już wielkie w górę podnosi kamienie, drogie kamienie, klejnoty, które jej ku ozdobie wyrzezać kazał Anu, niebieski Bóg. I zawołała: Bogowie, wszyscy bogowie, jako jest prawdą, że nigdy nie przepomnę tego uklejnocenia mej szyi, tak prawdą jest, że pamięć zdzierżę tym dniom i nigdy ich nie przepomnę w czasiech, co przyjdą. I wszyscy niechaj bogowie tu do ofiary się zbiorą. Jedyny tylko Bel niech się do żertwy nie zjawia. Jedyny Bel, że to bez wszelkiej rozwagi sprowadził potop na świat, a moje ludzkie dziecięta na sąd zagłady przeznaczył. Ale i lepak się zjawił wielki Bóg Bel. A skoro korab zaoczył, rozeźlił się wielki Bóg Bel. I gniewem na wszystkie bożyszcza żachnął się wielki Bóg Bel. Jakież to żywe stworzenie uszło topieli! Przed się to człowiek nijaki nie miał pozostać przy życiu na sądnym moim dniu. Na to mu Ninib, co wojem bywał pomiędzy bogami, odpowie, na to swe usta otworzy Ninib i do wszechmocnego Bela przemówi. Któż to, okromia Boga Ei, czyni rzeczy mądre? To Ea, wszelkich spraw świadomy, wyrozumienia jest pełen. Więc otworzył swe usta Ea, Bóg głębi, i do wszechmocnego Bela przemówi. O władny Boże, o potężny, jak mogłeś tak niebacznie rozwścieklić potopy? Grzesznik niech dźwiga swój grzech, łotrzyk niechaj za zbrodnię zapłaci. To libaczenie miej, iżby wszyscy nie byli wygubieni. Pokaraj złych, abyśmy wszyscy nie byli wytraceni.
Nie lepiej, gdyby tak zamiast potopu, który rozpętałeś, podniósł się lew jaki srogi i liczbę ludzi uszczuplił? Nie lepiej, miasto tej burzy, od ciebie nasłanej, gdybyś potwora jakiego puścił na świat, co ciżbę człowieczą umniejszy? Miasto potopu świata mógłby przyjść głód i upokorzyć ziemię. A ja? Jam nie zdradził tajemnicy wielkich bogów. Jam tylko jemu, który jest wielce mądry, senne zwidzenia objawił, widziadła snu, z których on odgadł tajemnice wielkich bogów. A teraz miejcie litość. To rzekłszy, Ea wniszedł do statku, ujął me ręce i powiódł mnie wraz z moją niewiastą na ląd. Potem rozkazał niewieście przy boku klęknąć. Potem stanął pomiędzy nami w pośrodku i ręce swoje położył na nas i sławił nas błogo. Do Ninie Utanapisztim śmiertelnym był tu człowiekiem, a odtąd Utanapisztim wespoły z swoją niewiastą niechaj nam rówien będzie. A odtąd Utanapisztim niech mieszka hen, w daleczczyźnie, na łonie morza niech mieszka, tam, gdzie się rzeki jednoczą, gdzie rzeki wpadają w paszczę morza. I tako porwą mnie bogowie i osadzą daleko, iżbym zamieszkał przy ujściu rzek, co wpadają do morza. I rzecze do Gilgamesza Utanapisztim daleki: Aninie, który z bożyszczy okaże ci litosierdzie? Któryż cię z bogów wprowadzi do zgromadzenia bożyszczy, ażebyś znalazł wieczysty żywot, którego tak szukasz? Jednakże doświadcz nie usnąć 6 dni, a takoż 6 nocy. Zaledwie Gilgamesz legnął, już dunął nań sen jak mocny wiatr. Wraz się odezwie Utanapisztim do niej, do niewiasty swojej. Pojrzyj nań, pojrzyj na mocarza, który wiecznego łaczny jest życia. Oto nań dunął sen jak mocny wichr. Powie do swego małżonka niewiasta, dalekiemu Utanapisztim odpowie. Ty dotknij go, niech się obudzi. Spraw, aby tym szlakiem, którym się ku nam zawlókł, powrócił w zdrowiu. Tą bramą, z której wyniknął, niechajże nazad powraca ku swojej ziemi.
Rzecze Utanapisztim do niej, do niewiasty swojej. Ach, oto widzę, jak się litujesz temu człowiekowi. Więc upiecz dlań bochny chlebów i połóż mu je u głów. A skoro Gilgamesz runął pośnięty wzdłuż ściany statku, naówczas ona upiekła dlań bochny chlebów i położyła u jego głów. Gilgamesz leży oparty o ścianę korabiu, a Utanapisztim tak prawi do uśpionego. Na pierwszy chleb dopiero rozczyniono ciasto, a wtóry chleb już umięszony jest, a trzeci bochen już zwilżony, a czwarty mąką zasypany i na kociubie pchnięty w piec, a piąty bochen już się zarumienił, a szósty bochen już bez mała. W tym miejscu nagle go dotyka i obudzi się obcy ów mąż. Obudzony Gilgamesz przemówi do Utanapisztim dalekiego. W oniemocnieniu byłem przemożon od snu, niby olbrzym jaki, tak się na mnie zwalił sen, a tyś mnie szybko dotknął i zbudził. Na to mu Utanapisztim odrzeka. 6 było już upieczonych bochnów, a spałeś twardo. Te chleby miały cię utrzymać w czuwaniu. Do Utanapisztim, do dalekiego, Gilgamesz na to przemówi. Cóż teraz czynić mam, o Utanapisztim? Dokąd to mam się nie zwrócić? Porwał mnie sen, jak ten rabuśnik. W moim śnie siedzi i czyha śmierć. W komnacie mojej czyha przyczajona. Gdziekolwiek jestem, wszędzie siedzi ona, śmierć. Na Ur-Shanabi, żeglarza, tak Utanapisztim zawoła. Ur-Shanabi, mój brzeg niech więcej cię nie ogląda. Niech cię już tutaj nigdy nie przepuści to miejsce dobrego przejazdu. Nie będziesz mi więcej żadnego z śmiertelnych przeprawiał, choćby i bardzo był spragnion tych moich pól. Człowiek, któregoś tu przywiódł, plugawy łachma na ciele. Skóry złupione ze zwierząt odjęły ciału urodę. Zaprowadź go, Ur-Shanabi, kędy jest kąpiel. Niechaj się czysto pomyje w strugach wód, skóry zwierząt niechaj zrzuci z siebie, niechaj je morze poniesie. Jego ciało krasotą znów ma zajaśnieć. Jako głowa ma nową otrzymać przepaskę. Jego głowa ma nową otrzymać przepaskę. Szata wspaniała, godowa, niech nagość jego sromliwą zataja, zanim do grodu swojego z powrotem nie zajdzie, zanim do domu nie wróci z tej drogi, z tej nieobeszłej.
Rozpruć się sukni jego nie wolno. Nie wolno. Po wszystkie te dni ma być nową. Przez wszystkie dni. Więc weźmie go Urszanabi ze sobą i na to miejsce zawiedzie, kędy jest kąpiel. Więc Gilgamesz myje się czysto w strugach wody, skóry zwierząt zrzuca z siebie, niech je morze poniesie. W nowej krasocie jaśnieją zgiby jego ciała. Nowa przepaska już wokół skroni się wije. I był obłóczon wspaniałą szatą godową, co mu zakryła srom. A zanim do grodu swojego z powrotem nie zajdzie, zanim do domu nie wróci z tej drogi, z tej nieobeszłej, rozpruć się jego sukni nie wolno. Nie wolno. Przez wszystkie te dni ma być nowa. Przez wszystkie dni. Gilgamesz i Urszanabi wstępują w łódź. Popchnęli ją w morze, ruszają. Wtedy do swego małżonka, do Utanapisztim dalekiego, powie niewiasta. Wędrował Gilgamesz wielą katuszy z mitrężon, srodze uznojon. Cóż ty mu ninie dasz, iżby szczęśliwie powrócił do ziemi swej? Gilgamesz, że to usłyszał jej słowa, które wyrzekła, wraz żerdź pochwyci w prawicę i nazad, bliżej brzegowi holuje łódź. Za czym do Gilgamesza tak powie Utanapishtim. Tyś przywędrował, o Gilgameszu, wielą katuszy z mitrężon, srodze uznojon. Cóż ci mam ninie dać, iżbyś szczęśliwie powrócił do ziemi swej? Oto ci zdradzę tajemną rzecz. Odkryję ci tajemnicę niektórego ziela, co jest zaklęte. Posiędziesz o nim wiadomość. Ziele wygląda jak cierń i rośnie głęboko na morskim dnie. Jego kolczasty cierń jest niby szcześć jeża. A ono ziele wykwita hen daleko na dnie słodkiego morza. Jeśli ci się uda to ziele dostać w swe ręce, a potem je zjeść, naówczas zyszczesz wieczystą młodość i żywot wieczysty. Zaledwie to usłyszy Gilgamesz, odbija z brzegu i odpłynął precz morzem dalekim daleko. I zapłynęli na morze słodkich wód, na odległe. Tu Gilgamesz pas swój odpina i z wierzchni zrzuca przyodziew, a ciężkie, lite kamienie wiąże do nóg, które kamienie go wraz w głębinę morza pociągną, w otchłannych falach unurzą, zaniosą aże na dno.
A tam, na morskim dnie, zaoczy Gilgamesz ziele czarowne, całkiem jak cierń. Więc je zabiera, rękami ima i mocno dzierży. Potem odcina kamienie, co obciążały mu nogi, ciężkie i lite kamienie, i wraz wypływa do góry tuż przy okręcie. Potem u boku żeglarza usiada w łodzi i mocno ściska w swej dłoni cudowny, czarowny, dziwny kwiat morza. Do Urszanabi, żeglarza, Gilgamesz tako przygwarza. Urszanabi, oto mam ziele, mam ziele, które żywot zwiastuje. Oto spełniona gorąca żądza człowiecza. Młodziańskiej krzepy, przepełnej bujności nigdy nie straci. Kto z tego ziela pożyje krzynę? Ja chcę to ziele do mego Uruku przenieść, do grodu, co hardym murem warowny. Tym zielem wszystkich rycerzy moich obdzielę. Na wiele, wiele części pokroję, a imię onej rośliny jest odmłodzony sędziwiec. Będę z niej jadł, będę z niej jadł, aby wrócić nazad do sił mych młodziańskich. 20 godzin podwójnych ujadą dalej i widzą skraw lądu. Po 30 godzinach wylądują i spoczną. Wtem Gilgamesz zoczy stawisko, chłodną i rześką ma wodę, więc pójdzie do niej i w cudownym tapla się chłodzie. A wtedy wąż. Niektóry poczuje zapach cudownego ziela, podpełznie bliżej i porwie cudowne, czarowne ziele. Wychynie Gilgamesz z pluskotnych strug i ciśnie w przestwór przekleństwo. Potem usiędzie na ziemi i zapłacze, a po jagodach jego ściekają, toczą się łzy. Gilgamesz w oczy żeglarza Urszanabi zagląda i mówi płacząc: Dla kogóż to, Urszanabi, trudziły się me ramiona? Dla kogo to mą serdeczną przelewam i toczę krew? Jam się mozolił i krzątał, to li nie dla mnie zapłata, dla gada, co pełza po ziemi, jam zbożną uczynił rzecz. To ziele mi przewodnikiem na morzu było dalekim. Przeto omińmy strumienie i wszelką morską toń. Statek niech legnie na brzegu. 20 godzin podwójnych uszli dalej i zobaczyli kawałek wieży świątyni. Po 30 podwójnych godzinach spoczęli i oczy swoje podnieśli ku miastu z przeświętym chramem. I w gród Uruku wstąpili, murem wyniosłym warowny. Do Urszanabi żeglarza Gilgamesz powie: Urszanabi, wstąp na mur. Przechadzaj się, Urszanabi, murem Uruku, grodziska, co hardo obwarowane. Oglądnij sobie te tyny, jakie są mocne i niespożyte. Patrz, jak wysoko wyniesion jest nasyp świętego chramu. Pojrzyj na one potężne budowle z cegły, co wszystka jest palona. Zaś siedmiu mistrzów mądrości pełnych służyło mi w radzie i nakreślało mi plany, jako mam gmachy te wznieść. W obrębie miasta niechaj do ciebie należy szmat ugornego pola i takoż kawał ogrodu. Ponadto weźmiesz na własność i białogłowskie komnaty. W Uruku, w grodzie warownym, zbudujesz sobie dom.